Uwierzycie w to? 1947 rok. I to jest samochód, który jest w ciągłej eksploatacji i nie ma pod maską diesla. Znaczy, oryginalnie Fleetmaster pod maską powinien mieć sześciocylindrowy silnik. Tu pod maską pracuje dokładnie taki sześciocylindrowy silnik, jak powinien być. Tyle, że jest nieco nowszy, pochodzi z połowy lat 50., więc według właściciela jest nówką sztuką nieśmiganą. Zwróćcie uwagę na filtr powietrza, który zamontowany jest na gaźniku, który jest niczym innym jak kołpakami, które zostały połączone ze sobą jedną śrubą. Cały układ hamulcowy jest też dosyć skomplikowaną hybrydą, bo serwo, pompa hamulcowa pochodzi od Renault, zaciski z przodu pochodzą od Iveco, tył pochodzi z chińskiej ciężarówki. Zresztą samo zawieszenie jest też mocno zmodernizowane. Pochodzi od nowszego Forda, znaczy nowszego, z 48 roku. Ja nie wierzę w to, że to dobrze jeździ. Zapomniałem wam dodać, że skrzynia biegów pochodzi od Hyundai'a. Zegary, maslo, oil radziecki i do tego duży obrotomierz od Łady. Właściciel prosił mnie, żebym używał tylko drugiego biegu, nie używał jedynki. Okej, zasady są użytkowania takie, jakie są. No więc dwójka. Oryginalnie tu powinna być trzybiegowa skrzynia biegów połączona z tym silnikiem. Podejrzewam, że przez to, że jest tu piątka od Hyundai'a zamontowana, sam rozkład momentu obrotowego jest też zupełnie inny i nie ma potrzeby używania pierwszego biegu, no chyba że ciągniemy przyczepę. W naszym Fleetmasterze mamy też jedną rzecz, która jest dosyć specyficzna dla kubańskich użytkowników, czyli przyciemnione szyby, które są z zewnątrz lustrami, ale również przyciemniona jest przednia szyba. Po co? Nie mam zielonego pojęcia. Absolutnie nic nie widać z tych szyb lotniczych, czyli tej szyby dzielonej. Dziura w desce rozdzielczej jest tak duża i tak gigantyczna, że nie wiem, co tutaj powinno się zmieścić, żeby to zapełnić. Zamiast podłogi ma asfalt wylany w środku. Gdyby ktokolwiek przyszedł tutaj z odkurzaczem, odelżyłby ten samochód o jakieś 150 kg bez najmniejszego problemu.